Witam was bardzo, bardzo serdecznie. W kolejnym odcinku mieliśmy napotkę, ogólnie mieliśmy duży problem, ogólnie tej bitwy, której jesteśmy tutaj oblegani, daliśmy w stanie wyjść. Mamy tutaj dwie armie niepodzielne chaosu, zbliża się nasza trzecia armia, ale tej bitwy nie mogę wygrać. Nie mogę, bo wyskakuje napotka w pewnym momencie bitwy, natomiast udało im się wygrać. Wartość okupu, okup odrzucony, nie mają tyle pieniędzy, ale udało się wygrać na szczęście tą bitwę. Bo byłem bardzo zły, ogólnie witajcie was z tej strony Sniki jak zwykle. Tak po prostu byłem trochę denerwowany, że ta gra już coraz bardziej się buguje. Tak naprawdę tym więcej skryptów, tym więcej rzeczy, coraz więcej się buguje, coraz więcej się niszczy i to jest wbrew pozorom zrozumiałe. Udało nam się pokonać jedną armię chaosu, ale tutaj widzę już dwie, trzy, cztery kolejne! Super! Trochę szkoda, że tego oblężenia nie było, bo byłaby w końcu jakaś bitwa z oblężenia. Natomiast wiecie, że w mediewalu bitwy oblężeniowe są tutaj mega, mega słabe i mega ciężko się walczy. I biorąc pod uwagę, że jak komputer walczy, to można brać to pod uwagę, że jeżeli komputer przeciwnik nie ma artylerii, to te bitwy są mega po twojej stronie. Natomiast jeżeli komputer ma artylerię, to masz przejebane, bo ci zniszczy mury i twoja taktyka na łuczników na murach, które pokonuje dużo oddziałów przeciwnika, yy, może iść się psuć. Tutaj powinniśmy to bez problemu pokonać. Dokładnie. Straciliśmy już kolejne oddziały, ale już zaraz do... zwiększymy ich ura, ich ilość. Ich ilość. Dobrze. I czekamy na wydarzenia. Mamy świetnych dowódców, natomiast oni mają świetnej ilości, wielkiej ilości, wielkie armie. Też jest odcinek z tego co kojarzę szesnasty, więc już jest blisko mojej granicy, która była zaplanowana na tą serię, której mówiłem szczerze i otwarcie, gdyż wiedziałem, że w pewnym momencie nastanie taki czas, kiedy nasze tereny będą bardzo, bardzo osłabiane, bardzo, bardzo niszczone i będą bardzo, bardzo wymagające z tego względu, że każdy z nas wie, że takie armie chaosu to jest nie, nie, niewielka sprawa. Niewielka sprawa dla chaosu, dla nas ogromnie ciężka i wymagająca. Wymagająca wielu, wielu rzeczy. Natomiast niby byłaby nadzieja, jeżeli Imperium byłoby silniejsze, natomiast Imperium jest tak słabe, że tracą kolejne miasta za miastem, elfy dostają lanie, na północy jestem otoczony, na wschodzie jestem otoczony, na zachodzie jestem otoczony.
No, sami rozumiecie, o co chodzi. Pod koniec tego odcinka znowu zobaczymy na mapę, bo teraz to tak mniej więcej tak nie ma większego znaczenia dla strategii, dla tego, co się dzieje. Więc popatrzymy na mapę i zobaczymy, jak radzi sobie właśnie Imperium, jak radzi sobie niepodzielny chaos oraz Sylwania, która naprawdę uprzykrza życie i chaosowi, i Imperium. Tego jestem bardziej niż pewien. Heretycy mi chodzą po moich ziemiach. Pójdźcie się, bo no, jakiś koleś zmarł, chyba z jakiś ważny koleś, skoro dostaliśmy taką informację. Nie wiem, to za oddział, ale zrobimy. Niby się rozbudowujemy cały czas, niby staramy się. Jesteśmy najlepiej rozwiniętą frakcją, ogólnie jesteśmy trzeci. Tak naprawdę jedynie my jesteśmy w stanie mierzyć się z wojownikami chaosu. Tutaj nie za bardzo ruszam się z tego miejsca, gdy tuż widzę raz, dwa, trzy, cztery armie oraz wielkiego czempiona, czyli Karla pokrytego bliznami ma, ma, a ma ten świetny oddział. Puh, kurde. Slaanesh ma najfajniejsze według mnie oddziały, jeśli chodzi o takie elitarne wojska. Dobrze, tutaj jest wszystko jak najbardziej ok. No nic nie za bardzo możemy zrobić, możemy coś niby doszkolić, więc to zróbmy i miejmy turę. Chciałbym, żeby taki wielki rozmach miały gry, najnowsze gry Total War'ów. Naprawdę brak mi tego, że się grało godzinami. Teraz w Empire'a sobie grałem ostatnio tak dla siebie, żeby poćwiczyć Polską na Dartmodzie, bo to będzie kolejna seria z Total War'u właśnie z Empire'a. Tylko tam już mam pewien konspekt i muszę tą jakby serię y, bardzo ciekawie zaplanować. Mam bardzo fajny, myślę, pomysł na pokazanie tej gry w taki podobny sposób jak to, aczkolwiek będzie zmieniony. Będzie zmieniony tak, że będę tworzył historię, czyli każdy odcinek jakby w komentarzu będzie tworzona taka lista wydarzeń historycznych, lista wielkich wydarzeń historycznych. I na końcu naszej rozgrywki, bo wiadomo, nie będziemy tam grać do wielkich wyczynów, bo jednak strategię zdobywanie wielkich, wielkich wyczynów, spróbujemy zrobić też podstawowe wymogi, czyli na przykład liczbę terenów, bo zresztą sami zobaczycie, jak zacznę grać, bo tam niektóre tereny, szczególnie Austriaków, których zazwyczaj chce się mieć jako sojuszników, przeciwko Niemcom, co jest bardzo dla nas korzystne, warto mieć. A wiem, że ci z chaosu, no, no mają problemy.
Your will shall be obeyed. Leave your mercy.
Behind, men! We shall show them none!
No mają problemy, więc może jednak coś ugramy. Ogólnie jakie brakuje nam zamków? dwadzieścia trzy tury, Prag, Fort Ostrosk i Czernikow. Kurde, pasowałoby to wszystko utrzymać. Ogólnie wysłałbym na północ do Związku jakieś wojsko.
Men, march! Of course. Move out.
Albo tutaj mamy armię. Porekrutujmy armię. Gdzie się da. Bo jeżeli udałoby nam się tak utrzymać, to byłoby <laughs> wow, nigdy bym nie wygrał. Tylko postaramy się bronić jak najdłużej.
Make them fear you. Your will shall be obeyed.
To miasto na przykład nam nie jest potrzebne. No nie jest. Ale inne miasta są ważne. Spróbujemy wykonać nasze cele. Bo myślę, że Imperium w pewnym momencie musi się zacząć odbijać i ta inwazja niepodzielnego chaosu musi zacząć się psuć. Już widać, że tracą mega ilości wojsk.
God be with us. Our foes lay siege.
A, nadchodzą. Co myślicie, że się was boję? O kurwa, was to się boję.
Curse them! They will pay for that! Make camp here.
Ale jakbym miał dwie armie jakąś do wsparcia, to okej. A ja się muszę wycofać. Taką armią, no, nie zabaś.
A traitor! Regroup!
O kurde, tam trzeba armię, no jednak te nasze nadzieje nikną coraz bardziej. Naszym celem jest wytrzymać do dwudziestego odcinka, po prostu. To jest nasz cel. Wytrzymać dwadzieścia odcinków. Taki mniej więcej miałem cel ogólnie na tą kampanię, pokazanie wam tej strategii. Jestem mega dumny, bo naprawdę pokazałem ją od bardzo, bardzo dobrej strony. Od bardzo, bardzo pozytywnej strony, jeśli chodzi o tą grę. I to mnie się mega, mega podoba. Tutaj mam poniszczone trochę wojsko.
An order! We must. Your will shall be obeyed.
Noż kurwa mać!
Leave your mercy behind, men!
No i nie cofnę, bo nie będę takim ciotą. Kurwa mać! Przepraszam. Zdenerwowałem się. Jak ja odbiję teraz tamto miasto, no.
The power of
Już tego się pokonać, kurde, nie da, no. Ale przynajmniej pójdę w stronę Kislevu, no i ciul. No i bywa, no i... No i kurde, no.
I will make them fear.
No i ciul. O, ale elfi wygrali jakąś bitwę. Wow, kurde. Nie mogli poczekać kilkanaście tur, żebym wygrał tą mapę. Wygrałem pierwszy raz w Warhammerze w tej modyfikacji. No, czekam aż y, Warhammer, ten już taki od Creative Assembly, stanieje do poziomu sześćdziesięciu złotych. Jak będzie jakaś promocja za około sześćdziesiąt złotych, to postaram się ją kupić. Oczywiście w głowie mam to, że mam nadzieję pojadę do Holandii na wakacje do pracy. Wtedy zawieszę działalność kanału na te miesiące. Chyba żeby, żeby mnie się udało nagrać niesamowity zapas, co by było niby możliwe nagrać jakieś dwadzieścia odcinków w jakiejś tam serii i po prostu ją obrobić i powrzucać i przyszykować, ale to zależy od tego kwestii, w którym momencie zdam sesję i czy ten wyjazd wypali. Dlatego wam nie mówię. Na razie planujemy Empire'a, jeżeli by się udało jakoś promocyjnie święta kupić właśnie Warhammera, tego prawdziwego, na M P A będziemy grać, w sensie jako kolejny strategiczny Total War. Chciałbym tak samo zagrać, jeśli wyszłaby już stricte oficjalna wersja, nie beta, już Divide and Empire, to Romka dwa już taka, już nie beta, że już byłaby na workshopie steamowskim, to tak, to z miłą chęcią bym to dokonał. Ale już widzicie, tutaj mam już...
Shall not relent, ever! We march to our enemy's doom! A crushing victory! They must fear us now! I will...
Zabijamy kurwa wszystkich. Nie ma tego, nasz dowódca się zdenerwował. Go bierze oddział elitarnych oddziałów.
March!
Najelitarniejszych oddziałów.
Joining forces.
No, no.
I will leave none alive! I will make them fear you.
No nie zajdę tam. Lecę, wracam tutaj.
Cannot go there. Move out. An order.
Co tutaj macie osłabionego? Tego nie macie, tego nie macie, więc to trzeba wymienić, żebyś miał naprawdę pełne oddziały, bo to jednak dla ciebie bardzo istotne.
Move out. Combining troops.
No i taki jest plan Total War'ów. Luźne granie cały czas jest... Ogólnie niby nie... Nie trzeba tak wiele mówić. Chciałbym, żeby ten kanał nabrał rozpędu. No, no nie ma za bardzo niby jak. To jest upadły, tutaj nie obronimy tego.
Chciałbym, żeby cały czas, cały czas szedł do przodu. Tego też nie obronimy. Zresztą buguje się w oblężeniach. Kolejne miasto padło. Smuteczek. No nie obronilibyśmy, bo wtedy co napotka mi wyskakiwała dwa razy, to za każdym razem miałem problemy z wygraniem. Więc to też by nie było, że bym wygrał od tak sobie. Po prostu. Kurde, jeszcze przegraliście to. Mogłem walczyć, nie pomyślałem, kurczę. A to jest dopiero szesnasty odcinek. A miał być koło dwudziestu, chociaż. No dziewiętnaście, będzie spoko. Wytrzymamy, bo jeszcze mamy sporo prowincji. To powinniście wygrać sami. Ale i zapiszę, bo jeżeli nie wygrają, to prowadzimy bitwę. Ale...
We've beaten! We will have our revenge! Resting the troops here.
Nie no, wczytamy, bo... W takim razie poprowadzimy bitwę, tylko mam nadzieję, że ja chcę mieć oddziały z oddziały swoje, żeby mi komputer dał do walki. Nie chcę, żeby komputer sterował tamtymi oddziałami, tylko żeby dołączał jako do mojej armii. Bo jednak byłaby bieda, jeżeli bylibyśmy bardziej narażeni na stricte yy, wojnę przeciwników. Ale ja myślę, że to zrobimy w kolejnym odcinku. Znowu odcinek zaczniemy od wielkiej batalii. Dzięki wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Nie zapomnijcie o zalajkowaniu, zasubskrybowaniu, komentowaniu, wejściu na mojego Facebooka oraz udostępniajcie znajomym na Facebooku oraz innych portalach społecznościowych, co przysporzy mi wyświetlenia, zasięgi oraz zwiększy moją motywację do większych i ciekawszych oraz bardziej rozwiniętych filmików. Dzięki wam za uwagę i do zobaczenia.